Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować samochód, którego klienci cenią za niezawodność, wszechstronność oraz bogate wyposażenie. A jest nim Toyota Highlander, czyli największy S U V w gamie modelowej Toyoty, rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy i teraz ma dwa dodatkowe atuty. Jest ekologiczny i ekonomiczny, ponieważ ma zamontowaną instalację gazową. Zapraszam na kolejny odcinek. Toyota Highlander jest produkowana od dwutysięcznego roku. Czwarta generacja, którą mamy dzisiaj na nagraniach, jest produkowana od dwa tysiące dziewiętnastego roku, natomiast model, który znajduje się teraz obok mnie, to dwa tysiące dwudziesty pierwszy rocznik, tak jak zresztą wspomniałem na wstępie. Wygląd Highlandera można opisać w trzech słowach: agresywny, dynamiczny oraz nowoczesny. Zwróćcie uwagę na reflektory, które zachodzą nieco do nadkoli. Mamy przetłoczenia na masce takie wyraźne, dużą, masywną atrapę chłodnicy, zresztą charakterystyczną dla Toyoty. W górnej jej części znajduje się emblemat. No i teraz zerkniemy pod maskę, bo chciałbym Wam pokazać jednostkę napędową. Tak się składa, że jakiś czas temu mieliśmy już na nagraniach Toyota Highlander, natomiast była ona wyposażona w silnik dwa i pół litra hybrydowy. Tutaj mamy jednostkę trzy i pół litra V sześć, wolno ssącą z wtryskiem bezpośrednim. Łączna moc tego układu to dwieście dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych, czyli jest tutaj czym pojeździć. Zresztą bryła jest duża, więc mocy nigdy za wiele. Jeżeli chodzi o podzespoły instalacji gazowej, jakie mamy zamontowane i widoczne, są to między, jest to między innymi elektrozawór, nieco przewodów, natomiast wszystko jest zabudowane jak najbardziej estetycznie, żeby nic nie kłuło nas w oczy. Widzicie teraz Highlandera w pełnej okazałości. Zwróćcie uwagę, jak ten samochód jest duży. osiemnastocalowe felgi, bardzo duży prześwit. Jest to siedmioosobowa wersja, więc osób na pokładzie może być naprawdę sporo. W przypadku pięciu osób na pokładzie Highlandera wtedy znacznie nam się powiększa przestrzeń bagażowa aż do sześciuset pięćdziesięciu litrów, co pokażę Wam nieco później. Natomiast teraz chciałbym Wam pokazać miejsce, w którym klient na co dzień będzie tankował gaz i znajduje się on pod Zawór do tankowania gazu znajduje się pod klapką do tankowania benzyny. Mamy sporo miejsca, więc jest tutaj pełne złącze. Najwygodniejsze rozwiązanie podczas tankowania. Przykładamy pistolet i tankujemy za około trzy złote w momencie, gdy nagrywamy ten materiał, a mamy początek kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wyraźnie zarysowane proporcje podkreślają charakter tego dużego suwa. Zwróćcie uwagę, że tylne lampy, wykonane zresztą w technologii L E D, zachodzą na bok pojazdu. Podobnie też było w przodzie pojazdu. Duży, masywny spoiler. I zerkamy teraz do bagażnika. Tu jeszcze mamy oznaczenie Highlander. Klapa w prądzie, jak to bywa w przypadku samochodów premium. No i tutaj właśnie wcześniej omawiane sześćset pięćdziesiąt litrów pojemności. Widzicie to teraz na przebitkach, naprawdę duża przestrzeń załadunkowa. Natomiast zbiornik do tankowania gazu L P G znajduje się pod samochodem i jego całkowita pojemność wynosi siedemdziesiąt sześć litrów, jednak w praktyce z uwagi na osiemdziesięcioprocentowy stopień napełnienia zatankujemy do niego około sześćdziesiąt litrów gazu. To bardzo dużo. Natomiast ten samochód swoje wypije, o czym później podczas krótkiej przejażdżki powiem Wam nieco informacji o spalaniu, o gwarancji, omówimy środek, więc zapraszam Was teraz na krótką przejażdżkę. Pierwsze wrażenia naprawdę bardzo, bardzo pozytywne. Mega ten samochód jest wygodny. Fotele skórzane, sterowane zresztą elektrycznie w różnych płaszczyznach. Ogrom miejsca. Tutaj akurat to są naprawdę takie poważne zalety tego samochodu. I w kwestii wyposażenia, no też tak naprawdę nic mu nie brakuje. Duży, czytelny ekran inforozrywki, plus za mnogość fizycznych przycisków. Wyświetlacz mamy również elektroniczny między analogowymi zegarami, automatyczna skrzynia biegów, sterowanie z kierownicy poszczególnymi funkcjami samochodu. No naprawdę bardzo fajne pierwsze wrażenia. I teraz od razu sprawdzamy działanie instalacji gazowej, czyli wyłączamy ją na chwilę, ale nie za długo, bo to jest bardzo paliwożerny samochód, więc lepiej podróżować tym dwa razy tańszym paliwem. Teraz już insta-, instalacja gazowa z powrotem nam się uruchomiła. No i nie było tak naprawdę żadnej różnicy w komforcie jazdy. Identycznie ten samochód pracuje na obydwu paliwach. Moment przełączania był niezauważalny, więc po co przepłacać?
W tym odcinku pozdrowienia kierujemy do pana Marka, który przyjechał do nas z miejscowości Żychlewo w Wielkopolsce. Ta miejscowość jest oddalona od Skrzyszowa, czyli od siedziby naszej firmy, ponad trzysta kilometrów. Tym samym pan Marek otrzyma naszą pięcioletnią gwarancję, będzie jeździł ekologiczniej oraz ekonomiczniej. Wracając do gwarancji, jest ona przyznawana na okres pięciu lat bądź dystansu stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, w zależności co wystąpi jako pierwsze. Oszczędności w tym samochodzie będą naprawdę spore, ponieważ pan Marek już na samym powrocie do domu zaoszczędzi około sto dwadzieścia złotych. Inaczej mówiąc, około czterdzieści złotych na każdych stu kilometrach. Na tysiącu kilometrów czterysta złotych, natomiast po pokonaniu dystansu dziesięciu tysięcy kilometrów aż cztery tysiące złotych. A to z uwagi na to, że Highlander to bardzo paliwożerny samochód. W przypadku zasilania benzyną spala on około od dwunastu do nawet trzynastu litrów benzyny. W przypadku instalacji gazowej będzie to dziewięćdziesiąt procent gazu plus dziesięć procent benzyny w celu dotrysku. Wysokość oszczędności jest oczywiście tym wyższa, im większą pojemność silnika mamy, ponieważ zazwyczaj te większe pojemności silnika też więcej spalają, ale tak naprawdę nawet w takiej Toyocie Highlander z silnikiem hybrydowym również te oszczędności będą spore, ponieważ tak na dobrą sprawę gaz już historycznie jest paliwem ponad dwukrotnie tańszym i to już na przestrzeni naprawdę bardzo, bardzo długiego okresu czasu. Warto też wspomnieć o małym przebiegu, ponieważ ten samochód ma zaledwie trzydzieści pięć tysięcy przejechanych kilometrów, więc jest to do tego dwa tysiące dwudziesty pierwszy rocznik, to można powiedzieć młode, młode auto. No i sprawdzimy teraz za moment przyspieszenie, aż mnie korci ta sześciocylindrowa jednostka, jak się zbiera, bo myślę, że będzie tutaj czym pojeździć. W końcu prawie trzysta koni mechanicznych. Już słyszę, słyszę taki fajny warkot tego silnika i jest naprawdę kapitalnie. Naprawdę jest bardzo dobrze. Już nie będę tutaj szarżował, ale naprawdę ten samochód z takim silnikiem robi mega robotę. No, jest to duża bryła, mimo tego no naprawdę kapitalnie się zbiera. Jeżeli zatem szukacie ogromnego, wygodnego suwa, który w dodatku ma silnik, można powiedzieć, starej generacji, ponieważ jest to samochód ze Stanów, ma tutaj jednostkę wolnossącą, która ma naprawdę dużą moc pomimo braku turbodoładowania, polecam Wam Toyotę Highlander. A mimo dużego spalania z powodzeniem możecie zredukować koszty wydatków na paliwo, montując instalację gazową, na przykład w Automixie. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, ponieważ na bieżąco pojawiają się kolejne realizacje, a nuż zdarzy się tak, że będziecie chcieli zmienić samochód, a znajdziecie taką realizację na naszym kanale i w ten sposób będziecie mogli zaoszczędzić pieniądze. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!